Jeśli Bóg istnieje, to jest przeciwko tobie. Siema, ja jestem Gradix i witam was, moi drodzy widzowie. To był cytat z gry Painkiller Resurrection i właśnie dzisiaj w nią zagram. I bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania filmu. Okej, jesteśmy już po intrze. Od razu na początku mówię, że nie grałem tej gry wcześniej, yy, także mogę czegoś nie wiedzieć. Yy, sterowanie oczywiście też jak najbardziej. Yy, w opcjach jedynie co patrzyłem, to grafikę mogę sobie zmienić. No oczywiście pozmieniałem jak naj, najwyższe, jak czegoś w sumie można było dać. Yy, no i chyba tyle, jeśli chodzi o opcje. Yy, gra oczywiście, jakby ktoś nie wiedział, może nie zauważył w tytule, yy, to się nazywa Painkiller. Yy, jak ktoś źle coś wymawia, to, to sorki. Painkiller, yy, les, res, nieważne. E, dobra, to zacznijmy może sobie <laughs> gierkę. E, no i poziom trudności, no to weźmiemy sobie... Nie, trudny to za bardzo mocno, nie, dobra, weźmiemy sobie bezsenność, bo piszę tutaj, y, że zalecany jako standardowy poziom trudności, więc nie będziemy tutaj sobie podnosić naszej poprzeczki, nie ma co. Y, jesteśmy tu początkujący, chociaż możemy... Nie, dobra, w sumie drzemkę, o dobra, weźmy jednak inaczej, weźmy drzemkę i będzie git. Weźmy drzemkę i, i startujemy. Sen na jawie to wyjątkowo łatwy tryb dla początkujących, nie masz w nim wstępu do kar... Aha. Dobra, no dobra, to weźmiemy tę bezsenność.
Nazywam się William Sherman i jestem martwy. W dniu śmierci nie usłyszałem anielskich chórów. Nie było jasnego światła ani Boga miłosiernego, żadnego nieba, tylko niewyobrażalny ból i niekończąca się ciemność. Wiem, że jestem w piekle i że muszę odkupić swoje grzechy. Kiedy jeszcze żyłem, nazywali mnie Dzikim Billem. Byłem zawodowym zabójcą, bezbłędną maszyną do mordowania. Zlikwidowałem setki ludzi dla pieniędzy. Nie unikałem ani wielkich zleceń, ani brudnej roboty. Moimi klientami byli goście w garniturach i pod krawatem, wysoko postawieni oficjele rządowi, których tożsamości nie znałem. Zabijałem wszystkich, którzy szkodzili ich interesom, niewygodnych polityków z krajów trzeciego świata, przemytników broni i baronów narkotykowych. Lubiłem tę pracę. Momentami za bardzo.
Pamiętam mój ostatni dzień wśród żywych. To było kolejne zlecenie, kolejny kraj, kolejne miasto, kolejny cel. Od momentu odprawy miałem obawy co do tej misji. Czułem, że coś pójdzie źle. Bardzo źle. Ale dobrze płacili. Łatwa robota. Dla profesjonalisty prosta sprawa. Wszystko stało się pod katedrą. To nie mógł być przypadek. Tam, w miejscu, gdzie źli ludzie mieli zginąć, czekałem na wielki wybuch samochodu pułapki. Noc wcześniej do podwozia przymocowałem ładunek wybuchowy. Kilka kabli i po sprawie. Robiłem to już wiele razy. W końcu się zjawili. Mafiozi. Gangsterzy jak z filmów. Za dużo żelu we włosach, błyszczące spinki od mankietów i śmieszne, ciemne okulary. Ich zbrodnie, klasyka. Korupcja, pranie brudnych pieniędzy, handel narkotykami i dziesiątki morderstw. Ale nie to rozwścieczyło mojego klienta. Chciał ich wysłać na tamten świat, bo rodzina mafioza wtrąciła się w wartych parę dobrych milionów kontrakt na usługi budowlane. Zawsze chodzi o pieniądze. Mówią, że chciwość to śmiertelny grzech. Wszystko szło dobrze. Weszli do samochodu w odpowiedniej chwili. Byłem pewny, że misja jest już wykonana, ale wtedy usłyszałem dźwięk. Zobaczyłem autobus, który skręca w ulicę i jedzie prosto w strefę wybuchu. Tego nie było w planie. To była jedna wielka, straszliwa pomyłka. Wiedziałem, że muszę natychmiast coś zrobić. Widziałem kierowcę i pasażerów autobusu. Mężczyzn, kobiety i dzieci. Sami cywile, którzy wkrótce zginą, jeśli czegoś nie zrobię. Musiałem zapobiec masakrze za wszelką cenę. Bomba zegarowa tykała. Nie można było jej zatrzymać. Miałem tylko parę sekund, zanim samochód gangsterów eksploduje, niszcząc wszystko w zasięgu. Wbiegłem na ulicę, drąc się i wymachując rękami, żeby zawrócić autobus. Może i byłem maszyną do mordowania, ale nie pisałem się na rzeź niewinnych. Nie chciałem mieć ich krwi na rękach. W ostatnich chwilach życia zrobiłem co w mojej mocy, żeby uratować tych ludzi. I po raz pierwszy w życiu modliłem się do Boga, żeby ich oszczędził. Ale Bóg nie chciał posłuchać. I nagle Wszystko stało się oślepiającą jasnością. Najpierw poczułem ból, a potem była już tylko śmierć. Tego dnia popełniono straszliwy grzech. Odpowiadałem za śmierć ponad dwudziestu niewinnych. Zamordowałem ich. Ulice pokryły ich ciała. Spalone, porozrywane, zhańbione szczątki mężczyzn, kobiet, dzieci. Niewinni i winni. Swoim krwawym dziełem zamazałem różnicę między nimi. Tego dnia zginąłem razem z moimi ofiarami. Ja, rzeźnik niewinnych. Nie będziesz zabijał. Święte słowa. W niebo wystrzeliła kolumna dymu i ognia. Katedra ciągle była świadkiem. Poczułem, jak moja dusza zostawia świat za sobą i spada w niekończącą się ciemność. Wiedziałem, że przyszedł czas zapłacić za wszystkie okropności, których dopuściłem się za życia. W tym świecie istnieje miejsce dla takich jak ja i nazywa się je piekłem. Usłyszałem, jak z wiecznej otchłani dobiega głośny, nie do zniesienia śmiech. Wiedziałem, że diabeł przywita mnie w swoich progach.
No okej, widzę, że teraz e, no, była taka krótka historyjka, ma prolog, z tego co mi się wydaje. E, no ciekawe, ciekawe, no fabuła tak... No ciekawa, nie wiem co powiedzieć. Sami ocencie, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. E, teraz tak, graj na tym poziomie, dobra, przechodzimy. O, ładowanie mi się podoba, ładowanie. E, gry. E, bardzo mi się to podoba. No, jeśli chodzi o prolog, to myślę, że e, ładnie zostało to... Ładnie to zostało przedstawione, tak w formie takiego komiksu, może tak to powiedzieć. Ładnie, nie powiem. Ładnie, a też tutaj widzę, że to ładowanie to też w sumie no, w miarę spoko wygląda, chociaż teraz się coś zatrzymało, ale o, ruszyło. No spoko, to, spoko to wygląda ładnie. Chociaż już widać, że to starego. E, dobra, jesteśmy w jakimś miejscu. Mm. O.
Gdzie jestem? Co to za świecący, najeżony ostrzami przedmiot w moich rękach?
Dzierżysz Painkillera, broń przeznaczoną dla dusz wojowników zagubionych między piekłem i niebem. Trafisz na inne dusze, stwory i demony, które będą cię atakować. Ta broń pozwoli ci się bronić. Znajdziesz też inne.
Painkiller. A, okej. Zobaczmy, co to cacko potrafi.
No okej. O kurde.
Nie gorzej. Co to robi?
Nie dałbym się zmartwychwstawać.
Dobra, co to jeszcze może robić w sumie? Mm. O, ciekawe, ciekawe. E, dobra, jesteśmy teraz w jakiejś... E, kurde, znowu.
Nie dałbym się zmartwychwstawać.
E, nie powiem, ciekawe. Duchy? Jakie to mam zabić? A to jest bez sensu. A dobra, tak. Ale bym nie trafił teraz. Co jest? Czemu to niego nie trafia? A, dobra, bo to jest taki laser. Uuuu. Dobra, nieważne. A, okej, dobra, rozumiem teraz działanie tego. Mam cztery H P, tylko nie wiem, jak teraz się wyleczyć za bardzo. No ciekawe, ciekawe, nie powiem. O, o. Zobaczę, że teraz tak skakając sobie, e, szybciej się poruszam, tak jakby taki bano, bano, bano hopując. Bano hopując, więc spoko to. Tak Counter Strike'u. Bardzo to mi się akurat podoba. E, no tak, to tak mógłbym na początku w sumie no ocenić. Chociaż nie wiem, czy, czy, czy jeszcze w sumie mógłbym oceniać, no w zasadzie to jest początek gry, więc... No w każdym razie prolog mi się w miarę podobał. Chociaż nie był jakiś... Yy, no dupę nie urywał. No to tak mógłbym powiedzieć, że taki no sześć siedem na dziesięć. Chociaż to nie jest jakaś najnowsza gierka, bo to jest w sumie stara. Yy, jeśli chodzi o samą fizykę gry, no to sami zobaczcie po prostu, no sami chyba widzicie nawet, jak tutaj to działa wszystko.
No i od razu wypadłem. Widzę, że ży w życie ee, odradza, znaczy odradza, przy, przybywa mi po prostu jak mnie nikt nie atakuje, chyba na to wychodzi. Albo stoję? Nie, nie daje mi nic. Serio, tu kolejne? O, pistolet. Ajajaj. Dobra, to słabo to wygląda.
Nie waż mi się z martwych wstawać.
Dobra, dobra, słabo trochę. Widzę, że ma yy, tutaj mechanikę broni, w sensie inaczej, strzałów. Jak strzelam.
Co się tu toczy?
Hmm, albo tak mi się wydawało.
To miejsce odzwierciedla miejsce twojej śmierci, jak również szare odcienie moralności twojej własnej duszy.
No tak, ma takie, że to opada później.
Odszukaj w sobie jasną stronę, a może unikniesz piekła.
Dlaczego nie trafiłem prosto do piekła?
Hmm.
Jestem jedną z Eliachim. Będę twoim przewodnikiem po tej krainie, jeśli okażesz się godzien.
Okej, a teraz fajnie, żeby... Tak jakby... Mam tu iść, co? Mm, Okej, dobra. Dobra, chyba nie ogarniam tego. Chyba na pewno. Aha, dobra, jeden H P straciłem, to jest dobrze. Nie no, tu gdzieś powinien iść. Aha, dobra. Gdzieś? Tu mi to pokazuje. Ale tutaj nie ma nic. Bez sensu. Chyba że mam to jakoś... Właśnie, tu mam jakieś... Yy... Bo są strzałki i... A, alternatywne, dobra. Bo się nic nie dzieje przy tym. Tam coś czerwonego jest. Są te chyba te dusze. O, tu jest coś. Co jest? Um, to chyba nie przejdę. O! Takie buty. A się przestraszyłem, co to jest. Boże.
Męczarnia.
Ciekawe, ciekawe.
Ale słabo. Jak się zmienia? O. O, dobra. Tutaj się zmienia na, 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 na. Na jeden i dwa się zmienia broń, dobrze. To mam to w miarę tu ogarnięte. No gierka jak na początku, znaczy na początku, jak na razie jest git, myślę. Powiem tak, no. Mogłaby wciągnąć. Jest wciągająca w miarę. Chociaż na pewno to nie jest mój typ. Co jest? Czemu to nie umiera? Dobra, dobra. Na szczęście umarło. Mm. Tu takie coś jest dziwnego. Mogę przestrzelić? Znaczy przestrzelić, strzelić tam jakoś chyba. Czy będzie to jakaś ściana niewidzialna? To będzie miała kolizję pewnie. No, a dobra, tam jest ten. Ściana, ale... Zwykła ściana.
Gin w męczarniach.
Zbagowało się? Nie. No, gra mi się nawet podoba, muszę przyznać, że jest spoko. Jak na ta, jak starą gierkę, to spoko jest. Ciekawe. Przestraszyłem się tego zielonego, bo to jest prawdopodobnie chyba ich dusza, czy coś, nie wiem. W zasadzie. W zasadzie nie będę przechodził tutaj całej gry, no bo w zasadzie nie chciałbym przedłużać tak naprawdę od tego odcinka. Pewnie jeszcze tutaj trochę coś pogram, ale no. Piszcie w komentarzach, czy wam przypadła do gustu ta gierka i czy byście w nią zagrali. No i game over. Ajajaj. Okej, to już koniec. Jeżeli film ci się spodobał, zostaw like pod tym filmem i suba, aby nie przegapić kolejnych filmów. Jeżeli chodzi o walkę z Dyczytwerem, to nie wiem, czy z nim zagram, ale prawdopodobnie to będzie Ninja. Piszcie w komentarzach, z kim bardziej wolelibyście, pomijając fakt, że już w sumie grałem z Dyczytwerem jeden na jeden, ale to nieważne. Po prostu żegnam się z wami i cześć!